Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale. Tradycyjnie już zapraszam do komentowania, subskrybowania, dawania lajków. Jeżeli chcecie Państwo, aby na bieżąco otrzymywać informacje o każdym nowym filmie, który pojawia się na moim kanale, to zachęcam do kliknięcia w ten przycisk dzwoneczka, który widzicie Państwo obok przycisku subskrybuj. Proszę Państwa, jakiś czas temu jeden z widzów zapytał mnie w komentarzu: słuchaj, a może zrobiłbyś coś o firmie ANBO? Oczywiście nie ma najmniejszego problemu, tym bardziej, że dotarłem do bardzo ciekawych materiałów na temat samolotu ANBO II, który odbudowano kilka lat temu na Litwie. Niestety losy tego samolotu były dosyć smutne, ale o tym może za chwilę. Na początek kilka słów na temat tego, skąd w ogóle wzięło się samo ANBO. ANBO była to wytwórnia, bo trudno ją nazwać fabryką, która zajmowała się produkcją samolotów na Litwie w latach 20. i 30. ubiegłego wieku. Wytwórnia powstała za sprawą porucznika Antanasa Gustaitisa, który był litewskim oficerem i jednocześnie inżynierem, który zaczął kombinować, jak tu rozpocząć budowę samolotów na Litwie. Nie był pierwszy, ponieważ pierwszym pionierem budowy samolotów na Litwie był Dobkiewicius, który zbudował samoloty Dobi 1, Dobi 2 i Dobi 3. Natomiast te maszyny nie były zbyt dobre. Tego samego nie można powiedzieć o samolotach ANBO, które były całkiem udanymi konstrukcjami. ANBO 1 był maszyną szkolną i nie odegrał zbyt dużej roli w dalszych losach litewskiego lotnictwa, natomiast ANBO II powstały w 1927 roku, również był samolotem szkolnym w układzie Parasola, widzimy to zresztą tutaj na nagraniu. Była to maszyna wykorzystywana do szkolenia, napędzana 60-konnym silnikiem Walter. Później przebudowano ją na mocniejszą jednostkę napędową o mocy 70 koni mechanicznych. ANBO II był używany w lotnictwie od 10 listopada 1927 roku do końca 1930 roku. Nosił numer ewidencyjny 24. Samolot cieszył się całkiem niezłą opinią, był lubiany przez pilotów i, co chyba dosyć istotne, bardzo mocno eksploatowany, dlatego też w 1931 roku konieczne było przeprowadzenie generalnego remontu płatowca. Po zakończeniu remontu w lipcu 1931 roku i wymianie silnika został przekazany do Aeroklubu Litewskiego, gdzie służył, gdzie latał do sierpnia 1934 roku, kiedy to został rozbity, a w katastrofie poniósł śmierć pilot Wacławas Juoidis. Trudne są te litewskie nazwiska, tak na marginesie. Wydawać by się mogło, że wypadek z 1934 roku zakończył ostatecznie historię samolotu ANBO II, który powstał tylko w jednym egzemplarzu. Natomiast okazuje się, że to wcale nie koniec. W 2012 roku Rolandas Kalinauskas i jego kolega Arvydas Sabrinkas, mam nadzieję, że nie przekręciłem nazwiska, odbudowali pełnowymiarową latającą replikę tego samolotu. Ze względu na trudności z uzyskaniem oryginalnego silnika Walter zastosowano rosyjski silnik Szwiecow M11 o podobnych parametrach. Tak na marginesie silniki tego typu stosowano m.in. w samolotach wielozadaniowych Polikarpow PO2. Jak widać, jest to dosyć antyczna konstrukcja, ale spisywała jako jednostka napędowa się całkiem nieźle. Tak czy inaczej w 2016 roku udało się zakończyć proces budowy i przeprowadzić pierwszy oblot samolotu. Generalnie maszyna 18 października oderwała się od ziemi i wykonała krótki lot. Dla konstruktorów był to na pewno moment ich triumfu. Niestety okazuje się, że wszystko co dobre szybko się kończy. O tym jednak za chwilę. Samolot stacjonował na lotnisku w okręgu szawelskim w rejonie radziwilskim. Nie będę tutaj podawał nazwy miejscowości, ponieważ ona jest takim dla mnie łamaczem języka, że nie umiem tego poprawnie wymówić. Trudno, przepraszam, mam pewne ograniczenia jak każdy człowiek. Tak czy inaczej maszyna generalnie była taką ozdobą wszystkich pokazów lotniczych, na których się pojawiała, ponieważ rekonstruktorzy, a może raczej konstruktorzy tego samolotu, przylatywali na miejsce w mundurach litewskiego lotnictwa wojskowego z okresu dwudziestolecia międzywojennego. Niestety, z tego co wiem, raczej do Polski nie przylatywali, ponieważ Polska i Litwa w latach 20. i 30. za bardzo za sobą, delikatnie mówiąc, nie przepadały. Tak czy inaczej, wszystko było super aż do, no właśnie, aż do 8 sierpnia 2021 roku, kiedy to pilot Arvydas Sabrinkas rozbił się podczas lotu na samolocie ANBO II na lotnisku Cesis na Łotwie. Niestety w wyniku katastrofy zginął. Oficjalnym powodem, dla którego utracono ten samolot, dla którego doszło do tego nieszczęścia, była awaria silnika. Silnik przerwał pracę w sytuacji, gdy maszyna znajdowała się na wysokości 20-30 metrów, doszło do zatrzymania pracy silnika, następnie maszyna runęła na ziemię. Muszę przyznać, że jest to dla mnie spore zaskoczenie, no bo jednak silnik, który zastosowano, Szwiecow M11, cieszył się zawsze bardzo dobrą opinią. Samoloty, na których montowano tą jednostkę napędową, ona jest nawet troszeczkę optycznie podobna do silnika Walter, co widać, jak porównamy zdjęcia archiwalne samolotu ANBO II i tej odbudowanej repliki. Cieszyły się taką opinią maszyn, które są łatwe w pilotażu, które bezpieczne są. No tutaj niestety doszło do strasznego nieszczęścia, które pociągnęło za sobą śmierć człowieka, który bardzo dużo serca poświęcił pewnej pięknej idei. Zdjęcia rozbitego samolotu naprawdę są bardzo przykre.
Ja je tutaj za chwilę pokażę. Widać tutaj właśnie rozbity samolot. Widać, że doszło do dosyć poważnych uszkodzeń. Jest dużo tutaj piany posypanej. No ona zawsze jest w takich sytuacjach wyrzucana przez straż pożarną, żeby zabezpieczyć przed pożarem. Natomiast no, najgorsze w tym wszystkim jest to, że zginął człowiek. Zginął człowiek, który włożył naprawdę mnóstwo serca i trzeba takich pasjonatów zawsze doceniać. Cześć jego pamięci. Naprawdę no, mam nadzieję, że jednak nie będzie to oznaczało końca tego samolotu, bo osobiście chciałbym go jeszcze kiedyś zobaczyć w powietrzu, no może nawet na pokazach w Polsce. Tak czy inaczej, chciałbym podziękować za ten temat podrzucony tutaj przez jednego z widzów, ponieważ lotnictwem litewskim od pewnego czasu się interesuję. Mam nadzieję, że te zainteresowania przerodzą się w pewną pracę, która być może się za jakiś czas ukaże, no ale na razie jeszcze dużo wody w Wiśle musi, zanim to nastąpi, upłynąć. Tak czy inaczej chciałbym bardzo serdecznie podziękować za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze, a jeżeli chcecie zobaczyć więcej materiałów o lotnictwie litewskim, to zapraszam do dodawania komentarzy o treści Antanas nori buti ore, co z litewskiego oznacza Antanas chce latać albo być w powietrzu. Samo słowo, samo zdanie Antanas nori buti ore jest rozwinięciem skrótu ANBO, który posłużył jako nazwa dla firmy produkującej, czy wytwórni produkującej samoloty dla lotnictwa litewskiego. Z mojej strony to tyle, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!